Chill. Końcówka.
Hey! Where are you going?
Jebany. Zaplanowane to miało, ale ex execution nie wyszło. Pójdzie kurwa cały stół jak nic. Nie. <laughs> O nie.
Cocainum. Use ranch for your pizza rolls?
Minko!
Bro, it's good. You gotta try it.
Dziewiczy donate na pianki. Dziękuję ci bardzo, Minko.
I guess I will.
Przyda się. Kurwa mać. Ej, jadłem, jadłem w Ameryce sos ranch i jest tak niedobry.
Cocainum.
Kurwa, czapka z daszkiem do łapania. Na pogrze, bublą, bubą. Dziękuję, Alef. No, będzie kosztowny. Znaczy, sam się mógł po pogrzebać gdzieś. Co się tu kurwa dzieje? Nie, dzieci. O, miał? No cóż, to by była łapa. Ona zawsze buksuje w miejscu, jak biega po panelach. <laughs> Kurwa, obmywanie loda w wodzie. Co tak kurwa robi? To kot był? Myślałem, że fretka jakaś. Córka spadła przez sufit, kurwa, słucham? Czy mi za mało łeb rozjebał ten symulator siłowni, naprawdę? Ziemniak streamuje o dziesiątej, o, o jedenastej trzydzieści pewnie jakąś konfę. C S-a pewnie, bo w Las Vegas to wcześnie. <laughs> Ja pierdolę, co jest kurwa? Chłop ragdola włączył jednym kliknięciem. <laughs> O Jezus. O Jezus! Nie. O kurwa. Jup! Zajebiste. Co to za kanał? Unusual Videos się nazywa. O kurwa. Heineken Schrödingera to jest. A się rozpierdoli. O! Pęknie przednia szyba? Nie, kurwa, ogarnął. Ja nie chcę tutaj pozytywnych emocji, tylko cierpienie.
Ah, hijo de la verga, ah, hijo de la verga.
<laughs> Dash X D, witam cię we Wspólniku Pospolitym.
Hadunk.
That's what you call a proper fucking coffee, lads.
Dzięki wielkie za dołączenie.
You don't need milk.
Mądry wybór.
Just a fucking belter of a coffee. Quick tap on there.
<laughs> Sigma Male, ale żona krzyczy. Nic w tym śmiesznego. Nawet szanuję bardzo za to, że biorą pieseła niepełnosprawnego na przejażdżkę.
Мамочки.
<laughs> Jebać! <laughs> O kurwa. A. Ja pierdolę, jaki szlaczek! Cudowne. Kurwa. Co on tutaj stworzył? Tak jak, jak się choinkę rysuje, czy takie pim, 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 bum. Piękne.
Ale to jutro. Eee.
¿Cuánto por el Kia? ¿Eh?
Ja pierdolę. O kurwa.
Scrub, scrub, scrub.
Drajdel dla gigantów.
Oh, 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 fuck.
Przepraszam, czy ten upadający talerz miał na sobie już zero piany? Tak, jest suchutki.
Fre, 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 fre.
Tak, czarne koty, generatory miałknięć przy dotknięciu. Hmm. <laughs> Okej.
Wow.
Okay. No, za wysoko nie poleciało. Nie wierzę, nie wierzę, że nie opierał się. <laughs> Taka rano po Sylwestrze. Kurwa mać, to jest to, to jest to. To jest kurwa ta scena, tylko że kto by pomyślał, że, że wezmą normalnie scenę z Austina Powersa i zrealizują w prawdziwości.
Oh, look, there's an emergency exit. Go get help. I'm going to stay here and keep an eye on Doctor Evil.
Okay, I'll hurry back.
Austin Powers, ech. O. <laughs> Kurwa, no. Kochałem kiedyś te filmy. Dawno ich nie widziałem, ale coś czuję, że się źle zestarzały. <clears throat> Biorąc pod uwagę, jak seksualne były.
哦，那是一堆猫吗？
对啊，那一堆猫啊。
干，太多猫了。
Ojej! Te koty bardziej kultura, kultury pełnej niż niektórzy ludzie. Holy fucking shit! To jeszcze Honda była, tak, widziałem.
Ella tiene los nick. Unos nick.
Nick. <laughs> Oj, pięknie zjechał. O kurwa. <laughs> Ktoś ekwilibrium uzyskał. <laughs> Czym on tam rzucił? Balon z wodą?
Kokainą.
Rumi. O, Rumi zaprasza do obejrzenia Funny Moments. Niestety nie pokazała ci się twoja wiadomość, ale wspomnę, wspomnę. Zaproszę każdego.
O Jezu. Żal by mi było brania.
Bim, bam! Rifotruco, pa abajo!
Erai o pustoaică mică, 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 erai ca o floricică. Chyba jak ktoś nie korzysta z samochodu, to odwiesił na wieszak, no.
Ooh, look how that nice that looks, Josh.
O! Boże, jak to straszne.
这可是真的啊，这可不是
Chyba chłop z mózgiem będzie miał taki efekt jak te urządzenia, żeby jajko se zmiksować i od razu ugotować, wiecie, takie jajeczne. W takim urządzeniu się wkłada i się kręci w nieskończoność.
Bruh, I know how a fucking leaf blower works.
Hmm.
Com os dois pés nessa.
Hmm. Myślałem, to, to, to jest pierwszy krok do, do tego, żebyśmy żyli w uniwersum z aut. <laughs> Kurwa. Tak. Pow oleju w K F C. Ja tam nigdy nie trafiłem za bardzo na, na szury w K F C, ale podobno się zdarza. Niespodzianka, to mąż. Oho! Zresetowało go. <clears throat> O kurwa. Mario Kart. Kurwa, teraz nie wiem, czy to był po prostu zepsuty łok, ale...
Jesteś pojebany!
Ale dalej używali!
B L A D I trzysta trzydzieści osiem. dwieście złotych. Pojawiam się i znikam.
To teraz pytanie brzmi, na który cel? Kurwa, chyba na dwór, cholera blady! Zdradziłeś mnie! Kurwa, oczywiście, że przyszedł, znowu rzucił i ucieka! Jak wiele osób takich kryje się w świecie i internecie. Dziękuję ci bardzo, Bloody, za potężne wsparcie, mimo iż chyba wychodzisz na dwór, jeśli dobrze mi się wydaje. Ale dziękuję. Pójdzie na cel pianką.
Have a following behind me. They're like, oh, well, that's cringy. She like actually tries.
I would kill my children.
<laughs> Co tu się kurwa dzieje? Umarłem i odrodziłem się w nowym świecie jako mała świnia. To już końcówka? Tylko mi się wydaje. Tak. Pojawiam się i znikam jak stary. Nie no, z tego co, co, co mi wiadomo, to stary tylko znika. No, on jakby nie pojawia się, on już był, tylko w pewnym momencie znika. <laughs> Kurwa. Pan był dobry.
Yeah, we in this motherfucker.
Pierdolę.
Yes, sir, in the party. Why would you wave like that?
<laughs> Co jest?
To mogło być A G H. <laughs> O nie. O kurwa. Przepraszam, czy to jest kogut? Bo jeśli to jest kogut, to popieram. <laughs> Jezus. <laughs> Plan był dobry, ponownie. Kurwa, znowu Fortnite'ik. Zajebista logika. Wiecie, co mi się kurwa ostatnio przydarzyło? Nie wiem, czy y, może słyszeliście u Martyny, jeżeli byliście, ale pierwszego stycznia, kiedy wieczorem pojechaliśmy sobie na chatę, no to wracając zahaczyliśmy o McDonalda, ponieważ ja miałem ochotę na kawę, dziewczyny miały ochotę na lody, no więc podjeżdżam sobie do drive-thru, zamawiam sobie normalnie kawę, flat white'a, e, potem mówię, że lody, podjeżdżamy do okienka, płacimy, jedziemy dalej, dostaję, otwiera się okienko. <clears throat> No i normalnie, kurwa, kobieta mi podaje taką jedną wytłoczkę i mówi, proszę uważać na lody, bo trochę niestabilnie siedzą w tej wytłoczce. No to kurwa odbieram to, myślę, lody, lody, uwaga na lody. Czego nie myślałem i czego się nie spodziewałem, to tego, że tak naprawdę lody były w chuj stabilne, ale kawa kurwa nie. Więc polałem siebie, swoją kurtkę, bluzę, spodnie, fotel, kierownicę, radio, skrzynię biegów, hamulec ręczny, fotel obok i jeszcze kawałek Martyny. Więc dopiero teraz po trzech praniach moje spodnie przestały kurwić mlekiem, moja kurtka nadal nie jest wyprana, bo jest puchowa i muszę pójść do jakiegoś detailera w Krakowie, żeby wyprał mi kurwa siedzenia w Hondzie. Tak więc y, pozdrawiam pracownicy, pracownicy McDonalda za to, że daliście mi kawę nie wciśniętą w wytłoczkę i ewidentnie nie do końca zamkniętą wieczkiem u góry, bo teraz muszę kurwa prać fotele. Martyna, kiedy poszła wyjaśnić menedżera, kiedy ja o, o, próbowałem czyścić samochód pojebaną ilością chusteczek, które mi w strachu wcześniej dał, jak zobaczył mnie całego zalanego. Jedyne co dostała to jakby propozycję, że dostaniemy tam pełny jakby posiłek, zestaw powiększony, jak się powołamy na niego i przyjdziemy następnym razem. Lody były całe, tak, lody spoko, tylko kawa kurwa wypadła. Więc zostałem potraktowany niewciśniętą w wytłoczkę kawą i wszystko się kurwa na mnie rozlało. Fantastyczne doświadczenie. Teraz szczerze już nie wiem, czy kiedykolwiek kawę, kawę z Maka kupię w drive-thru, bo myślałem, że mnie popierdoli. Jak to się wydarzyło?
Jesteś pojebany!
A kurwa!
B L A D I trzysta trzydzieści osiem.
<laughs>
dwieście złotych. Pole to mam do ojebania w farmingu. Pseudonim. Pokaż czuprynę, bo nie wierzę w to, co na grupie widzę X.
Blady, zostań jeszcze chwilę, jak skończymy ten filmik na waiting screenie pokażę, bo tam mam większą kamerę odpaloną. Ale dziękuję ci znowu za pojebane wsparcie, obiecuję, idzie wszystko na remont, tyle ile przybywa, tyle od razu się przepala. Dziękuję ci ślicznie i czupryny niedługo pokażę. Jeszcze był Norbix, tylko na dwór, rozumiem. Ale żeby mi to powiedzieć, wysłałeś donate'a, więc kto tutaj naprawdę wygrywa. Dziękuję ci ślicznie za wsparcie, bardzo doceniam. Eee, <clears throat> pseudonim?
Co ja kurwa powiedziałem? Pseudonim? Jaki pseudonim? Jak ja to kurwa powiedziałem? Czekajcie, bo nie pamiętam słów, które wypowiedziałem. Ja powiedziałem pseudonim? P S przeczytałem jako pseudonim? Aha, ja pierdolę, kurwa! Czat. Jestem tak spierdolony, że byłem przekonany, że to ja. I jak mi wytłumacz, że ja powiedziałem pseudonim. I myśl, nie, niemożliwe, ale jest opcja. Ale kurwa, patrzę na to P S i autentycznie przyszło mi do głowy, czy ja powiedziałem pseudonim zamiast P S? Wiecie, co jest najgorsze? Zakładałem, że tak. Jak źle ze mną jest. No Stini, tak, kawy mają i w pracy, że są gorące i moim problemem nie było to, że mi było gorąco, bo była ciepła, ale tak momentalnie przestałem czuć to ciepło. Wyszedłem od razu z auta, było zimno, więc mnie jeszcze ochłodziło. Problemem jest to, że teraz wszystko w aucie kurwi kawą, więc muszę wyprać fotele. Czy typiara tam pracuje? Nie wiem. Nie, nie pamiętam, jak wyglądała. Jak będę następnym razem, to, to się przyjrzę, ale na pewno menedżer był mocno obsrany. Dziękuję ci, Astral, dwadzieścia sześć miesięcy. Witam ciebie również. Dziękuję ci, Bloody. <clears throat> Kontynuujmy zatem. <laughs> Kurwa, widziałem tą czapkę. <laughs> Zajebista jest w sumie. Mega słońce zablokuje. <laughs> Aha, proces. Nie, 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 jakby... Mógłbym się bawić w jakby próby do docieknięcia tego i nie wiem, zwrotu kosztów prania tych foteli, ale nie jest to tego warte. Polecam firmę Okami? Proszę nie pisz kapsem, bo będziesz usuwany. Jak macie do polecenia firmę, która mi taki mały detailing za nie, nie super duże pieniądze zrobi w postaci wyczyszczenia samego przodu auta, pranie foteli plus pewnie taką parówą wyczyszczenie <laughs> kasfetus deletus. Wyczyszczenie po prostu kierownicy, to podeślijcie na Instagramy. <clears throat> O kurwa. To ten shop, to był on. Zajebista zabawa. <laughs> Kurwa, co się tu dzieje? Ile żelu? Prawie tyle lakieru, ile ja wjebałem w to. <clears throat> Biedny <laughs> Wajchowski, cała Polska wychodzi poprawnie na pola, a pozostałe czternaście wychodzi gdzie indziej.
Kokainą.
Hehe. Plus jeden dla ciebie, dziękuję ci bardzo.
Now you can take your milk and cereal on the go.
Co, co kurwa? Samochód go potrąca?
Milk and cereal on the go.
E, tak, tak, zdecydowanie tak. O! Myślałem, że on złoży w pół.
O. <laughs> Kurwa, zdecydowany młodzian. <clears throat> Shuriken. Działa? Działa. <laughs> Chciałbym tą scenę w Naruto zobaczyć. <clears throat> Ta ryba w wodzie, no. Biedne jedzonko. <clears throat> Kurwa, macie jaki chłoj od razu. Najlepsza taktyka. No kurwa, muszę przyznać. Chyba bym mu się oddał, jakbym to zobaczył. Takie triki z fingerboardem? <laughs> Co, auto mu zajebał? Ja nie wiem, chyba wjebał mu się w kriba. <laughs> Kurwa, ręka była na ścianie. Sprawa była poważna.
Why is there a pig here, Gabe?
Mate, well, it's a side quest. As you can tell, Hammy has arrived. Hello, darling. What would you like us to do today?
Jakby płonęła, to od razu bym wiedział, z jakiej gry to side quest. Bąk.
Дальше, кухня нахуй. Та же хуйня,
Ja pierdolę, ile kranów, co jest?
У каждого свой смеситель.
Тут, блядь, вот.
Dlaczego? Dlaczego, kurwa?
Crack an egg with a spoon. What kind of shit is that?
What does it make a difference what I crack it with, motherfucker? I'll crack it with your big fucking black head. Motherfucker.
Egg with a spoon.
O, cudowne to jest, muszę to jeszcze raz usłyszeć.
I ain't never seen nobody crack an egg with a spoon. What kind of shit is that?
What does it make a difference what I crack it with, motherfucker? I'll crack it with your big fucking black head.
Motherfucker. <laughs> O, Kitler. I pół Kitler.
No, no.
<laughs>
Le pouvoir de...
Co się rozpierdoli? Hmm. Piątkę mu chciał przybić, no. Tak jak ten, ten <clears throat> skazaniec sędzinie w Ameryce ostatnio.
I think I love tacos more than anything.
Even Tom?
Yeah, even Tom.
Wow.
No cóż. Momentalna reakcja. Ping zero. Ojoj. To dopiero take out.
给大家看看什么是涡轮增压。
Nie mogę się powstrzymać. Kurwa, mecha kaczka. Kurwa. Proszę, jak zapierdala, odleci zaraz jeszcze.
Egg. On oh, egg, yeah.
Kurwa, biwo.
Go for the egg.
Chłop na TikToku, który je rzeczy bez gryzienia ich.
I went to cheers, Baba.
<laughs> Kurwa, kocham te montaże. To takie momenty, kiedy prawie straciliśmy biwo. <laughs> Ujebie klamkę. A to jego ziom, okej. Myślałem, że mu się wybać chce. <laughs> Co jest, kurwa, w łóżku szpitalnym?
Oh shit, my man's Uncle Biz in the um in the slip-on Timbs, open toe.
<laughs> Nie! To kiedy rodzice mówią ci, że masz sandały założyć, bo ciepło jest i grzybicy dostaniesz. <laughs> Pozdrawiam cię, Walusiu. Chociaż za drogi jesteś nadal. Co chłop ma, kurwa, mechanicznego wielbłąda? Nie. Czy to D J Khaled, kurwa? <laughs> Jedzie na rowerze po autostradzie?
What's up? Y'all niggas already know I'm out here.
Hmm. Nice. Schłodzone! Czego chcieć więcej? <laughs>
You see that coke, kid? That shit is hard.
Kurwa, that shit is hard. Damn! O! O! Chuj, no i kariera w sporcie zakończona. <clears throat> To końcówka, moi drodzy. To koniec.